Oskar, idę z tobą. Oskar. No, no pokażemy od początku wszystko. Trzymaj tego.
Kiedy nakręcasz?
No już nakręcam cały czas.
A.
O, to jest oto ten kij, którym Oskar ma rzucać. Oskar. Barcisiu. Dobra. Stąd, stąd, tam rzucaj. Tylko poczekajcie. No, czekaj, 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 Oskar, chwilę. No, dajesz. <laughs> Oskar!
No i... No kurwa jebana grochu.
Czekaj, czekaj, no dawaj. No i wiem, wbiła się jebana. No co za chuj. Moja też się wbiła, ale nie pokażę tego. Nasze y, piękne, zrobiona praca. A oto pójdziemy do kosza. Chodźcie, który Oskar zrobił. Piękny, prawda?
Ładny, elegancio, elegancio.
Nie, nie, nie wiem.
Patrzcie.
Nie wiem, po co on jest, ale...
To jest, to jest do metalu, także akurat sam raz.
Później za chwilę pokażemy plakietkę. Jest plakietka. Śmietnik, zamiast kosz napisać, męczył się. Zrobiony przez Oskara, Byka i Kuba. Kubę. No chuj, co tu jeszcze pokazać można?
Może mojego siusiaka.
Szat, szatanistę. Ja nie patrzę ekran, daję.
No nie patrz.
Ja tylko patrzę w ekran.
Nie.
A ty czego ryczysz, chuju? Jak spierdala.
No za odwróć się.
Odwróć się. Wiesz, co będzie na filmie.
Wiem.
Jebnie tylko.
Ale wtedy pokażę to, pokażę to do kamery, a nie do was.
Chodź jeszcze raz rzucisz. Gdzie to jest? No jest. Pokażę wam jeszcze Marcina. Przy okazji tam daleko i Oskara. A tu jest pięknie, jak się moja wbiła, o.
Ta na chuju do... Ale to powinno się wyjść odwrotną stroną.
Nie. No to czekaj. Chwilę. Ja odejdę dalej. Czekaj, czekaj. Zbliżenie.
Replay?
Czekaj.
Kurwa, akurat przed konkursem. Bardziej spierdalaj.
No. A, nie biła się, frajerze! Ha! Jest, leży, leży. Bardziej rzuca.
Teraz rzuca kisiu. No kurwa! Ja mówiłem!
Teraz ja, teraz ja, teraz ja, teraz ja, teraz ja, teraz ja. Walka o dzidę.
Ja mówiłem, jak on by tak polował na mamuty, to by kurwa z głodu zdechł. Bo to jest kurwa.